Nie ma się co oszukiwać. Wiadomo, że każdy wyjazd jest trudny, ale patrząc na tabelę, to gramy w tej chwili z trzema najsłabszymi zespołami, bo Lublin, Gliwice, Radom, z wszystkimi tymi zespołami gramy. Z dolnej ósemki mamy jeszcze Spójnię, mamy jeszcze Gdynię, mamy drużynę, która balansuje na granicy playoffów, czyli zespół Strefa, czyli tych sześć zespołów praktycznie jest z 8-16 miejsc i dwa mocne zespoły, czyli mecz z Zieloną Górą i mecz w Szczecinie, oba wyjazdy to na pewno będą bardzo ciężkie spotkania, ale na pewno to jest dobra pozycja, aby jak najlepiej zakończyć sezon zasadniczy i mieć jak najwyższe miejsce przed playoffami.
No spokojnie, nigdy nie wybiegam w przód, mówię, każdy mecz będzie najważniejszy, bo jeszcze nie jest wyjaśnione, na którym miejscu kto zakończy rundę zasadniczą, także krok po kroku. Ja uważam, że to jest dobrze, że gramy często mecze, bo mamy rytm meczowy i to jest dla mnie optymistyczne i no, teraz się trzeba skupić na tym, żeby jeszcze dopracować te wszystkie elementy, które szwankują u nas i wejść dobrze w te rytmy meczowe, co są przed nami.
Jarek, no bo co? No bo cały czas to, co najlepsze w tym sezonie, jest jeszcze przed nami. Tutaj jakby wszyscy czekają na ten finisz tego sezonu i zasadniczego, no a później już na te play-offy.
No tak, my również czekamy, czekaliśmy cały sezon, bo mówię, po to się gra, żeby w końcu w tą fazę playoffów wejść i grać o mistrzostwo. Mówię, ciężko jest obronić mistrza Polski, ale wierzę w nasz zespół i myślę, że przy dobrych, chłodnych głowach, pełnym zaangażowaniu jesteśmy w stanie to zrobić.
Finiszujemy, że tak powiem, i rzeczywiście ten 8 meczów w miesiąc czasu, jak na polskie warunki, no to jest taki, powiedzmy, system grania pucharowego. No ale my to przerabialiśmy, więc to nie będzie nic nowego dla nas tak naprawdę. Końcówka sezonu to jest też taki okres, w którym no, ilość jednostek treningowych powinna być zmniejszana. Mam tu na myśli, że z reguły jeżeli trenujemy 2 razy dziennie, to prawdopodobnie będziemy trenować tutaj raz dziennie, ze względu na nagromadzające się zmęczenie z całego okresu sezonu. Więc no, jakby normalna kwestia. No myślę, że tutaj nikt się z nas nie będzie zastanawiał nad to, ile tam tych meczów będzie, no bo nie pierwszy raz mamy taką sytuację, czy to w zeszłym sezonie, czy w tym sezonie, także to nie ma znaczenia tak naprawdę.